Wyobraźcie sobie, że chcecie kupić auto i trafiacie na ogłoszenie, w którym nie znajdziecie żadnej informacji o tym, jakiej jest marki, jaki ma przebieg i ile ma koni mechanicznych. Nie wiecie też, czy to jest silnik jeden osiem, czy może pięć zero. Nie wiecie nawet, czy jeździ na benzynę, czy diesla, a wszystkiego musicie się domyślać po trzech niskiej jakości zdjęciach, z których jedno jest wygenerowane przez A I. Nie jesteście nawet w stanie sprawdzić tego auta przed przelaniem pieniędzy do sprzedawcy, który na pytanie, czy ma założone opony zimowe czy letnie, odpowiada wam odpowiednio. Jedyne, co wiecie o tym samochodzie na sto procent, to to, że jest szybki i wyścigowy, ale po zakupie sprzedawca dzwoni do was, że jednak się pomylił i tak naprawdę to on jest co najwyżej dostawczy.
Natomiast to, co Państwo zamówili, zazwyczaj kupują firmy duże.
Tak niestety wygląda obecnie rynek gotowych komputerów sprzedawanych na Allegro, których sprzedawcy non-stop prześcigają się w tym, jakie łajno tym razem wcisną kupującemu i w jaki ładny papierek go nie owiną.
Ta praca na co dzień jest dosłownie trzydziestokrotnie szybsza.
W dzisiejszym filmie pokażę wam, na co uważać, kupując gotowe komputery. I żeby to zrobić, sam dałem się naciągnąć i kupiłem jeden, żeby sprawdzić, co się tam tak naprawdę znajduje, bo w ogłoszeniu nie ma dosłownie żadnych konkretów. I w życiu bym się nie spodziewał, że polskie firmy robią z klientów aż takich debili. Chwila, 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 to nie jest komputer, który zamówiłem! Będzie o dziwnie pozytywnych recenzjach, kłamliwych opisach generowanych przez A I, używanych częściach w pozornie nowych komputerach. piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt godzin był używany ten dysk. A na końcu skonfrontujemy sobie tych nieuczciwych sprzedawców z wałkiem, na którym od lat naciągają nieświadomych konsumentów na zdezelowane, przestarzałe ulepy.
Nawet taki za tysiąc złotych jest przepłacony?
Tak, i to tak o połowę. Zakrawające nierzadko o zagrożenie pożarowe. I oglądajcie koniecznie do końca, bo będzie naprawdę bombowo. A zaczniemy sobie ten film od wybrania najbardziej dorodnego okazu i powiem wam, zdecydowanie jest z czego wybierać, bo na Allegro aż się roi od naprawdę sketchy ofert. Komputer gamingowy szybki Intel i pięć GeForce szesnaście giga RAM, pięćset dwanaście giga S S D, Wi-Fi Win jedenaście. Komputer gamingowy Core i siedem trzy przecinek osiem G H Z GeForce szesnaście giga RAM, pięćset dwanaście giga S S D, Wi-Fi Windows
B S G Venom. Komputer do gier Intel Core i siedem szesnaście G B pięćset G B H D D Nvidia G T Win dziesięć.
dziesięć trzydzieści. No i na pierwszy rzut oka, po samym tytule, z perspektywy osoby, która się nie zna, bo przypominam, że to dla takich osób są raczej kierowane te ogłoszenia, nic nas tutaj raczej nie powinno niepokoić. RAMu jest wystarczająco, jest dysk S S D, wiem, że wydaje się to oczywiste, ale za chwilę zobaczycie, że wcale nie jest. trzy godziny, pięćdziesiąt dwie minuty i trzydzieści sześć sekund. Tyle instalował się na tym kompie Wiedźmin trzy. Gorzej, kiedy chociaż cokolwiek wiemy na temat komputerów, bo wtedy zauważamy, że w tym tytule w sumie to nie ma najważniejszych informacji, czyli o karcie graficznej czy modelu procesora i to przypominam w komputerze <clears throat> gamingowym. Zejdźmy więc sobie niżej.
G T siedemset trzydzieści. Karta za dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, która w Fortnite wyciągnie może z trzydzieści F P S-ów. Komputer gamingowy. Całe to ogłoszenie w ogóle balansuje na, na jakiejś takiej granicy między prawdą a łańską fantazją, bo to nie wiem, jak inaczej nazwać opis. W środku znajduje się wydajny procesor Intel Core i pięć oraz dedykowana karta graficzna, które zapewniają płynne działanie gier. Alleluja. Dobra, to po kolei. Wydajny procesor to Intel Core i pięć czwartej generacji. I to tyle. W ogłoszeniu nie ma żadnych więcej informacji o tym, jaki to jest dokładnie model procesora.
Rozumiecie to?
To może być cztery cztery sześć zero T, który osiąga dwa tysiące sto punktów w Geekbenchu Multicore, a może być cztery sześć dziewięć zero K, który osiąga ich cztery tysiące dwieście. Dwa razy więcej. To jest dosłownie najważniejszy element w komputerze i nie jest on tutaj wyszczególniony. Ale najbardziej mnie rozwala, że o karcie nie mogli napisać, że jest wydajna, no bo kuźwa... Spójrzcie na nią. Więc po prostu napisali dedykowana. Szybka pamięć RAM szesnaście giga i dysk S S D pięćset dwanaście gigabajtów gwarantują natychmiastowe uruchomienie systemu. Tylko ja tutaj jednej rzeczy nie rozumiem, może za głupi jestem. Jak można pisać o ramie, że jest szybki, jak sprzedawca nawet nie ma ochoty napisać, jaka to marka, albo jakie taktowanie ma ten RAM. Już o opóźnieniach to nie wspominam, za, za dużo bym oczekiwał, ale tak ciężko napisać, ile to ma megaherców. To jest tak, jakbyście sprzedawali auto i nie chciałoby wam się podać, jaki ma silnik. Sprzedawca mami też niedoświadczonych użytkowników pakietem programów, z których każdy jeden jest darmowy. Ale przejdźmy do ogłoszenia, które na tyle skradło moje serce, że uznałem, że po prostu muszę kupić ten komputer. Komputer gamingowy Intel Core i pięć szesnaście giga pięćset gigabajtów.
Spójrzcie tylko na to cudeńko.
W poprzednim tytule było napisane, że jest tam pięćset gigabajtów S S D K, a tutaj nie ma napisane, jaki to jest dysk. Mam pewną teorię. Obudowa premium Crux Track R G B L E D nadaje ultranowoczesny wygląd komputera gamingowego i pięć oraz pozwala podkreślić jego charakter. W swoim wnętrzu skrywa wydajny procesor oraz dedykowaną kartę graficzną. Z takim zapleczem technologicznym nie musisz się już martwić o płynność działania czy czasy reakcji. Stawiając na komputer gamingowy i pięć, stawiasz na zwycięstwo. Wykrzyknik, wykrzyknik, wykrzyknik. To jest pierwszy moment, w którym zacząłem się zastanawiać, czy to A I po prostu nie generuje tych ogłoszeń, a robiąc taki mały reality check tej grafomańskiej abominacji, to ten wydajny procesor to Intel Core i pięć trzy cztery siedem zero, wydany, uwaga, w dwa tysiące dwunastym roku, który możecie kupić na Allegro za siedemnaście zeta. Dedykowana karta graficzna to GeForce G T dziesięć trzydzieści z dwoma gigabajtami pamięci graficznej, która z trudem radzi sobie z Fortnite'em i firma Mobicomp nie raczy nawet podać, jakiej to jest firmy karta. To ma być niby komputer gamingowy? No chyba tylko jak chcecie na nim pograć w Minecrafta i Robloxa. Idźmy dalej, bo cały czas jest przed nami główny powód, dla którego ja w ogóle robię ten film. Chyba największą bolączką tych wszystkich ogłoszeń na Allegro jest to, że w zasadzie nic tutaj nie jest pewne. Zdjęcia są z A I i to dosłownie pierwszego lepszego, które się nie potrafi zdecydować, czy ten chłopak gra na klawiaturze, czy na laptopie, a na przykładowych zdjęciach podczas pracy komputera możemy zobaczyć go w pięknej scenerii z dosyć drogim monitorem, który jest natomiast z jakiegoś powodu jest po pierwsze niepodłączony, a już na pewno nie jest podłączony do tego komputera, bo widzimy tutaj powiadomienie o słabej baterii, które nie dość, że jest charakterystyczne dla laptopów, to jeszcze dla laptopów z macOSem. Ale to są i tak najmniejsze nieścisłości w tym ogłoszeniu, bo jak zobaczymy sobie specyfikację, to tutaj już kuźwa niczego nie jesteśmy pewni. Pamięć RAM szesnaście G B, nie wiadomo jakiej firmy, z nie wiadomo jakim taktowaniem, nie wiadomo nawet, czy to jest D D R trzy czy D D R cztery, musimy się tego domyślać po chipsecie płyty głównej, a skoro już przy nim jesteśmy, to wytłumaczcie mi, co tutaj jest właściwie na sprzedaż. Płyta główna Intel H sześćdziesiąt jeden, ukośnik Q sześćdziesiąt siedem, ukośnik Q siedemdziesiąt siedem, ukośnik B siedemdziesiąt pięć. Nie dość, że nie ma tu podanej firmy, do tego już przywykliśmy, to tutaj nawet kuźwa chipsetu nie jesteście pewni. To może być jakaś no-name'owa płyta z AliExpress za dwie dychy. Dosłownie w ruletce macie mniejszą losowość niż w tym ogłoszeniu. Jak już jesteśmy przy tej analogii auta, to jest tak, jakbyście nie wiedzieli, czy Mustang, którego kupujecie, to jest dwa trzy EcoBoost czy pięć zero. Dis nie wiedział. Ale mam dla was jeszcze większego hita, czyli zasilacz odpowiedni do sprzedawanego zestawu. <laughs> Czajcie to. Kupujecie kota w worku. Nie wiecie, ile to ma kuźwa watów mocy, czy jest modularne, jakie ma certyfikaty jakości, nie wiecie, czy to w ogóle ma jakiś certyfikat i jako wisienka na torcie nie wiecie, czy to nie jest zasilacz z czarnej listy, czyli listy zasilaczy, których kategorycznie należy unikać, żeby spać w nocy spokojnie, bo jeśli coś z takim zasilaczem z czarnej listy będzie nie tak, to waszym najmniejszym zmartwieniem będzie to, że może wam się spalić komputer, a najgorszym może być to, że kiedy taki komputer zostawicie włączony na noc, to możecie się po prostu nie obudzić. I o dziwo okazał się to jeden z popularniejszych komputerów, jakie były do wyboru, bo kupiło go łącznie na kilku ogłoszeniach około siedemdziesięciu osób. I w tym momencie uznałem, że to jest po prostu zbyt ciekawe, żeby tego komputera nie zamówić. Bo nie ma innego sposobu, żebym mógł wam pokazać, co tak naprawdę znajduje się w środku tego smutnego żartu z ludzkiej niewiedzy i ignorancji nazywanego pieszczotliwie komputerem. Tysiąc złotych, co ja robię z pieniędzmi?
I po naprawdę dosyć krótkim czasie przyszedł ten komputer w końcu do mnie. Jest on zapakowany w takie oto pudełko, jak słyszycie, wszystko w środku trzaska. Możecie zobaczyć, że całości nie otwierałem. Pakowanie rzeczywiście ma znaczenie. Szkoda tylko, że firma Mobicomp ewidentnie w to pakowanie nie potrafi. Mamy tutaj double boxa, rzeczywiście, tak jak było napisane na stronie. Natomiast było tam też napisane, że komputer jest zabezpieczony grubą warstwą folii. W środku jest to zapakowane tak samo jak obudowa. O wow, będę miał chociaż jedną pozytywną rzecz do opisania, ponieważ pod tą folią widzę, że skrywa się naklejka z Microsoftu z kluczem rzeczywiście do Windowsa Pro. I tak się prezentuje, moi drodzy, ta bestia. Okej, czyli tutaj mamy kabel zasilający, mamy kartę Wi-Fi, najtańszą jaką jesteście w stanie kupić, żebym nie dostał pozwu, jedną z najtańszych. Mamy folię E S D z zaślepkami, no, całkiem spoko praktyka, że to dołączyli. I widzę też, że mamy tu zamocowany zasilacz i nie mogę się doczekać, żeby zobaczyć, co to jest. Fortron. Jestem lekko zdziwiony. Nie wiem, czy oni po prostu podnieśli standardy, ale na zdjęciu tego komputera... Chwila, chwila, chwila. Pula, pula, pula. To nie jest komputer, który zamówiłem. <laughs> Przecież to jest najśmieszniejszy film, jaki... <laughs> No nie mogę. No nie mogę. Oka- okazuje się, że nie trzeba sprawdzać tylko, jakie są części, których nie sprecyzowano w ogłoszeniu, ale trzeba też sprawdzać części, które sprecyzowano. Pewnie pamiętacie, na zdjęciach była zupełnie inna obudowa, co prawda tej samej marki, ale zupełnie inaczej wyglądająca. Nie wiem trochę, co mam zrobić teraz. To naprawdę nie jest ten komputer, który zamówiłem. Zobaczymy zaraz, czy części są te same. Już chciałem ich chwalić, już chciałem mówić, że tutaj jest zasilacz marki Fortron, a nie tak jak na zdjęciach była Akyga, która jest na czarnej liście. Ale no co mam powiedzieć o tym, że jak jestem konsumentem, niezależnie czy doświadczonym w komputerach, czy nie, i zamawiam produkt A, a dostaję produkt B. Ach, no dobra, sprawdźmy sobie teraz, czy ten komputer w ogóle działa. Ostrożności nigdy nie za wiele. Już miałem podłączać ten komputer, ale mam jeszcze jednego hita. Kabel od zasilacza jest od starego zasilacza firmy Akyga, która jest na czarnej liście. <laughs> Oczywiście to tylko kabel, ale kolejne potwierdzenie, że jeszcze do niedawna ta firma używała zasilaczy z czarnej listy firmy Akyga. Zobaczmy, czy to się włączy. I uwaga. Chodzi! Od razu się bootuje do Windowsa. Pamiętajmy, że jest to dysk H D D, więc mogę sobie tu troszkę postać. O proszę. Może herbatę sobie pójdę zaparzyć. Okej, ale dobra, kompik działa, to było dla mnie najważniejsze, żeby mieć na nagraniu, że jeśli przyjdzie na przykład zepsuty w transporcie, to to nie moja wina. <laughs> Zobaczmy sobie w takim razie, co tutaj siedzi w środku. Dobrze, więc zaczynając od dysku, jest to rzeczywiście dysk H D D H G S T.
Dowiadujemy się w końcu, że z tych czterech chipsetów, które były do wyboru, mamy płytę z chipsetem B siedemdziesiąt pięć M i jest to płyta ASRocka. Spodziewałem się jakiegoś totalnego po prostu chińskiego ulepa. Idąc dalej, karta graficzna, tym razem jest to Asus i to o dziwo z pasywnym chłodzeniem. Cały czas jednak nie ma co się cieszyć, bo Bożej to nie jest jakaś no-name'owa marka i raczej nam nie wybuchnie, aczkolwiek producent wrzucił tu jej najgorszą wersję z zaledwie dwoma gigabajtami pamięci, co od buta dyskwalifikuje ją z odpalenia takich gier jak Hogwarts Legacy, Elden Ring, Resident Evil Village, Assassin's Creed Valhalla czy Metro Exodus, nie wspominając już nawet o Cyberpunku. Później zresztą przetestujemy sobie, co potrafi ta bestia w grach. Bardzo mnie ciekawią ramy, jakie tutaj są zamontowane. I okazuje się, że nie są to ramy z AliExpress, bo jest to firma Micron, całkiem nawet powiedzmy renomowana, o taktowaniu tysiąc sześćset megaherców. Komponenty też wyglądają na w miarę nowe, to jest całkiem spoko, ale bardzo mnie w sumie ciekawi jeszcze jedna rzecz, czyli zarządzanie kablami w tym kompie. I okej. No jest to pospinane na trytytki, nie rzepy, do tego tak odcięte w losowym momencie. Nie ma to też za dużo kabli, więc szczerze ciężko by mi się było jakoś mocniej do czegoś przypieprzyć. Jest to zrobione max poprawnie. Ej, co to jest? Już chciałem mówić, że ten komputer wygląda na w miarę nowy i nie jest ulepiony z jakichś używanych części, ale co to jest za dziwny glut, widzicie to? Jak taki stary klej w dotyku. O co tu chodzi? I przede wszystkim ja bym chciał zsumować, jaka jest łączna cena tych części, skoro już je dokładnie poznaliśmy, które się tutaj znajdują, bo bardzo chciałbym się dowiedzieć, jaką przebitkę kosi ta firma na tym, że ludziom to wciskają. Więc skoro w końcu znamy już dokładne podzespoły tego kompa, możemy sobie pewne rzeczy policzyć. Płyta główna, która została tutaj użyta, jest tak stara, że ciężko jest znaleźć dokładnie ten model, ale bardzo podobno na tym samym chipsecie kosztuje jakieś dziewięćdziesiąt złotych. Następnie mamy procesor, tutaj również znalazłem bardzo różne oferty cenowo. Używany to on potrafi nawet po piętnaście kosztować, ale załóżmy sobie osiemdziesiąt złotych. Dalej mamy RAM od Microna, tutaj znalazłem dokładnie ten za trzy dyszki. Grafika sto pięćdziesiąt dziewięć złotych za tożsamy model. Obudowa osiemdziesiąt dziewięć. Ta obudowa, którą mieli mi wysłać, jest trochę droższa, także oskamowali mnie na kilkadziesiąt złotych. Zasilacz Fortrona możemy znaleźć za czterdzieści trzy ziko. No i na koniec dysk H D D, zakładając, że on jest nowy, no to może on kosztować jakieś trzydzieści czterdzieści złotych. Natomiast czy on jest nowy, za chwileczkę sobie sprawdzimy. Szczerze, po tym glucie, którego ja znalazłem na płycie głównej, to nie wierzę, że cokolwiek tutaj jest nowe. Czyli suma wszystkich komponentów, jakie składają się na ten komputer, wychodzi nam pięćset dwadzieścia jeden złotych brutto za części komputera sprzedawanego po dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć.
It's fifty percent? fifty percent commission?
Yep.
For what?
It's our markup for our services.
Inaczej mówiąc, gdybyście chcieli złożyć sobie ten sam komputer, zajęłoby wam to pewnie, nie wiem, godzinkę, może dwie, to zapłacilibyście za niego prawie dwa razy mniej. Natomiast jeszcze zabawniej robi się, kiedy zauważymy, że brałem pod uwagę koszt nowych części. A czy rzeczywiście w tym komputerze są nowe części? Przekonajmy się. I tak jak w przypadku większości części tego komputera, nie mamy po prostu metryki, żeby sprawdzić, czy są to części nowe, czy używane, tak przychodzi mi na myśl co najmniej jedna część, po której można zobaczyć, czy firma Mobicomp czegoś nam nie mówi. I tą metryką jest oczywiście użycie dysku twardego, który znajduje się o tutaj. I taka ciekawostka, pobieram właśnie Wiedźmina i pomimo tego, że karta sieciowa nie jest zużyta nawet w jednej czwartej, to dysk obraca się już na sto procent, więc w tym momencie dysk nas najbardziej ogranicza, jeżeli chodzi o ten komputer. Ale przejdźmy do tego testu, odpalmy sobie Crystal Disk Info, czyli program, który podaje nam w dokładny sposób wszystkie informacje, jeżeli chodzi o nasz dysk twardy. <laughs> O kur... Nie, to jest, to jest kuźwa niemożliwe. piętnaście tysięcy czterysta dziewięćdziesiąt godzin był używany ten dysk w nowym komputerze. Za każdym razem, jak w tym filmie myślę, że już po prostu nie może być gorzej, to przychodzi firma Mobicomp i puka w dno od spodu. Więc myślę, że zupełnie zrozumiałym jest to, że złożymy sobie teraz ten sam komputer, ale z części używanych. Ja, ja już wam oszczędzę poszczególnych komponentów, wyświetlają wam się na ekranie. Gdybyście chcieli złożyć tego kompa z części używanych, to wyszłoby was to trzysta osiemdziesiąt siedem złotych, prawie że jedną trzecią ceny. I okej, możemy się śmiać z tego, jaka to jest przebitka, ale ja cały czas na tym nie chcę poprzestać, bo pomimo tego, że ta różnica jest no zauważalnie ogromna, to wciąż uważam, że takie szacowanie średnio ma sens z dwóch powodów. Po pierwsze dlatego, że w tym kompie zostały użyte naprawdę archaiczne części i część z nich po prostu ciężko było znaleźć, a jak już to po zawyżonych cenach. A po drugie, nawet gdyby suma części tego komputera z Allegro była porównywalna do tego, ile one kosztują pojedynczo, to nadal nie znaczy to, że jest to optymalny sprzęt do kupienia i o tym przekonamy się za chwilę. Aby zamknąć ten temat raz na zawsze, pokażę wam, co możecie mieć zamiast tego komputera w tej samej cenie dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Na początek opcja używana, pierwszy lepszy komputer z O L X-a. W tym akurat mamy serwerowy procesor Intel Xeon, dziesięciordzeniowy i dwunastowątkowy, który dosłownie miażdży, dekapituje te cztery rdzenie trzynastoletniej i piątki, którą mamy w ulepie, prezentując trzysta dwa procent jej mocy w syntetycznych benchmarkach i około trzysta procent jej mocy w grach. Porównajmy grafikę między tymi komputerami, czyli dziesięć trzydzieści z szesnaście sześćdziesiąt Super. Tutaj damy allegrowemu komputerowi trochę fory, bo do porównania wziąłem czterogigabajtową wersję dziesięć trzydzieści i nadal komputer z O L X-a jest w zakresie graficznym ponad pięć razy szybszy. Chłodzenie też mamy lepsze, bo dedykowane i to jest dobre użycie tego słowa. Zasilacz jest mniej więcej podobny, ma tę samą moc, mamy ładniejszą i większą obudowę, dysk S S D na M dwa, taka wydaje się podstawa, który jest kilkadziesiąt razy szybszy niż ten H D D. Podsumowując to najkrócej jak mogę, ten komputer pociągnie Cyberpunka, a ten nie pociągnie nawet Elden Ringa. A porównując ich osiągi w Wiedźminie, komp z O L X-a w Full H D na średnich ustawieniach zrobi tam sto piętnaście klatek, a ten no, będzie dobrze, jak zrobi trzydzieści. I żeby nie było, że porównuję nowy komputer z używanym, chociaż to nowy to jest mocne nadużycie moim zdaniem, to żeby przybić temu komputerowi gwóźdź do trumny, przygotowałem jeszcze jedno zestawienie, tym razem z nowym komputerem, który złożyłem w jednym z popularniejszych serwisów. I pomimo tego, że jest to komputer w stu procentach z nowych części, w przeciwieństwie do Mobicompa, i ma tylko zintegrowany w procesor układ graficzny, to cały czas i tak ten komputer rozpykuje. Począwszy od kwestii procesorowych, Ryzen trzy tysiące czterysta G jest ponad trzy razy szybszy od Intela, natomiast karta graficzna Zintegrowana w tym procesorze wyciąga w Wiedźminie co najmniej średnio o połowę więcej F P S-ów niż dziesięć trzydzieści, więc tak sobie myślę, to jest chyba najlepszy moment, żeby na własne oczy sprawdzić, ile w praktyce F P S-ów zrobi ten komputer w Wiedźminie. trzy godziny, pięćdziesiąt dwie minuty i trzydzieści sześć sekund. Tyle instalował się na tym kompie Wiedźmin trzy. To nie jest najwięcej ważąca gra, umówmy się. I co, no nie chcę już się znęcać nad tym komputerem, ale zobaczmy więc, cóż to za experience nas czeka. Co tu się dzieje, ty? Widzicie to? Patrzcie, ruszam myszką i po pół sekundy coś się rusza na monitorze. I średnio mamy tutaj dwadzieścia dziewięć klatek na sekundę. A też pamiętajmy, że to jest Kaer Morhen i jakbym wyszedł do Novigradu, to myślę, że te F P S-y by spadły do dwudziestu. Ale nie doszliśmy jeszcze do chyba najdziwniejszego wątku w tym filmie, bo kilkanaście godzin po tym, jak zamówiłem ten komputer i za niego zapłaciłem, zadzwonił do mnie pracownik firmy, która mi go sprzedała. I powiedział w skrócie, żebym go nie kupował i dopłacił do droższego zestawu, ponieważ w tym, który kupiłem, jest zamontowany dysk H D D. Nie powiedział tylko, że używany, ale to już palto sześć.
Tutaj syn mi powiedział, że to ma być ogólnie komputerek do gier. Państwo zamówiliście tak, tak.
Mhm.
komputer najczęściej wybierany przez duże firmy, głównie one służą jako kontrolery do maszyn C N C z uwagi na dysk H D D, czego w tych czasach no już no nie mogę po prostu polecić, bo ta praca nie jest zbyt szybka.
I ktoś może powiedzieć, że spoko postąpił, ale oprócz tego, że nie chciał, żebym kupił ten shitowy komputer, to namawiał mnie przy okazji na kilkaset złotych droższy.
Standardowo różnica między nimi to jest dziewięćset pięćdziesiąt złotych brutto więcej, natomiast aktualnie właśnie z uwagi na tą końcówkę magazynową możemy to zaproponować z różnicą wynoszącą czterysta pięćdziesiąt złotych.
Przy okazji gość kilka razy próbował wprowadzić mnie w błąd, że praca na tym komputerze droższą o trzysta ziko będzie dosłownie trzydziestokrotnie szybsza.
Ta praca na co dzień względem komputera, który został zamówiony na portalu Allegro, jest dosłownie trzydziestokrotnie szybsza.
I najśmieszniejsze jest to, że zaraz potem coś go chyba oświeciło, że troszeczkę przesadził i mu się zero ucięło, bo minutę później zaczął twierdzić, że ten komputer to jest jednak trzy razy szybszy.
To znaczy, że jest, y, ponad trzy razy wydajniejszy ten komputer od tego, który Państwo zamówiliście.
Więcej jest. A.
Dosłownie trzy razy lepszy.
I warto dodać, że takie wyciąganie danych z czapy podczas rozmowy telefonicznej z kimś, kto ewidentnie wygląda na nieogarniającą matkę z jeszcze bardziej nieogarniającym piętnastoletnim synkiem,
A proszę pana, a ile G B ma ten komputer, ten lepszy, co pan mówi?
Ten,
jest nie tylko nieprofesjonalne, ale niektórzy nazwaliby to nawet manipulacją. I już ostatnią manipulacją, przy której złapałem się dosłownie za głowę, było to, że pan powiedział, że komputer ma mi wystarczyć na siedem osiem lat.
to ta różnica jest po prostu ogromna między tymi sprzętami. Na dużo dłużej taki komputer starczy, bo tutaj mówimy już o sprzęcie na minimum siedem osiem lat bez awaryjności.
To znaczy, pan się dokładnie wyraził siedem osiem lat bez awaryjności, ale chyba każdy słyszy, że wydźwięk tego jest taki, jakby za osiem lat to cały czas miał być komputer, który się będzie do czegoś nadawać w grach i będzie działał sprawnie i responsywnie.
I wielu z was zapewne się teraz zastanawia, jak to jest w ogóle możliwe, że taki paździerz zbiera cały czas pięciogwiazdkowe opinie na Allegro. Tutaj mamy sześć opinii po pięć gwiazdek, bez ani jednej recenzji tekstowej. Tutaj mamy aż czterdzieści przeważająco pozytywnych opinii. A przypominam, że żeby opublikować opinię, musicie mieć zweryfikowany zakup. Oczywiście nie mówię, że w każdym przypadku tak jest, aczkolwiek istnieje na Allegro pewien znany od lat proceder, z którym ciężko jest bardzo walczyć, w którym to wałek polega na tym, że sprzedawca albo ktoś, komu sprzedawca zapłacił, kupuje własny sprzęt, zaznacza płatność gotówką i odbiór osobisty. Nie wiadomo, czy dochodzi w ogóle do takiej transakcji. Natomiast po tym, jak system Allegro zakwalifikuje, że zakup został zakończony, to takie konto może wystawić opinię. Istnieją też całe agencje, które zajmują się usuwaniem pomówień i namierzaniem I P hejterów, a następnie sądowym ściganiem ludzi, którzy mieli czelność wystawić komuś negatywną opinię na Allegro. I jeśli traficie w tym serwisie na informację, że dany produkt ma ileś usuniętych opinii, to oznacza to, że sprzedawca w ten czy inny sposób dogadał się z kupującym, a naprawdę w internecie nie brakuje relacji, z których wynika, że sprzedawca na Allegro na przykład chciał kogoś przekupić dodatkowym zwrotem pieniędzy, bądź nawet w ekstremalnych przypadkach pozwać kogoś za głupią opinię. I jak możecie się domyśleć, nikt z tego za bardzo nic nie ma, że wystawił taką opinię poza może walką o honor, więc ludziom nie za bardzo chce się marnować czas i pieniądze na prawników, przez co bardzo często takie niepochlebne opinie znikają. Ale największym powodem, dla którego nie powinniśmy ufać tym wszystkim pięciogwiazdkowym opiniom, jest to, że w dwadzieścia sekund byłem w stanie znaleźć stronę w internecie, która zajmuje się sprzedawaniem takich opinii po dziesięć zeta za sztukę. Możecie sobie nawet wybrać, co ile one mają być dodawane, żeby to jakoś zbyt podejrzanie nie wyglądało. Możecie napisać własną treść, zaznaczyć, żeby miała minimum trzy zdania, czy żeby była z konta z historią zakupową, no do wyboru, do koloru. Czy tak jest w przypadku komputerów, które dzisiaj omawiałem? Nie wiem tego i nie twierdzę, że tak. Natomiast to, że takie rzeczy mają na Allegro miejsce na porządku dziennym, sprawia, że przynajmniej mi ciężko jest zaufać jakimkolwiek opiniom tam wystawianym. To tyle w tym materiale, starałem się was w nim możliwie przestrzec przed wszystkimi pułapkami, które czekają na was kupując komputery na Allegro. Jeśli komuś pomogłem, możecie zostawić łapkę w górę i suba, żeby być na czasie. Dzięki za oglądanie, do następnego, trzymajcie się ciepło, cześć!